Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj małe zmiany. Małe zmiany, duże zmiany. Jak widzicie, przede wszystkim w domu mamy teraz sypialnię oddzielną. Wydałam wszystkie pieniądze, które mieliśmy, żeby zbudować i właśnie sypialnię tutaj oddzielną. I ma komodę, co oznacza, że zmieniłam również jej stroje. To jest jeden ze stroi yy, swobodnych na co dzień. Drugi będziecie poznać, wiecie, w trakcie rozgrywki. I co tu się zmieniło? Jak widzicie, mamy kuchenkę, mamy blat. Tutaj... Nie, ty do szkoły nie idziesz. Tak. Gdzie ty do szkoły? Dyrektor pewnie dzwoni, ale nie odbieramy. Tutaj położyłam sztalugę. No i co się tu jeszcze zmieniło? A tutaj dałam coś na podłogę i na ścianę w domku. No, także ją przebrałam. I zmieniła nam się pora roku. Mamy lato. Zmieniło już się nam jakiś czas temu, już mamy trzeci dzień lata. I tak myślałam, żeby dzisiaj, po tym jak sprzedamy tutaj, wiecie, wszystkie nasze, to co udało mi się zebrać, yy, rzeczy, byśmy poszli sobie na basen z Codim. Jeśli on będzie chciał iść z nami, a mam nadzieję, że będzie chciał iść. Tutaj, aha, żabki muszę, tą zostawiam, tą sprzedaję. To jest ze sto, sto. Hmm. Nie wiem, czy wszystkie sprzedać. Mamy do zapłacenia również rachunki. Wirująca żaba kwiatowa, nie możemy rozmnożyć. Mamy do zapłacenia rachunki, także chodź tu opłacić rachunki dwieście simoleonów, także nie jest źle. O, tutaj jak widzicie macie jej strój na ciepłą pogodę. W ogóle ślicznie wygląda. A te, w ogóle te buty są tak urocze. Ojeju. No matka, jaki to ma ładny tył w ogóle, nawet nie wiedziałam. Dobra. Yy, dzwonimy do Cody'ego. Co ty na to? Popodróżujemy i pójdziemy na basen. Bo skoro wiecie, jest lato. Oczywiście pominimy, pominimy fakt, że ym, powinni, powinni być w szkole, ale wiecie, tam. Cody. Pomińmy ten fakt, tego naprawdę nie ma, to wiecie, to jest lato, powiedzmy, to już jest, są wakacje, o. <laughs> Okej, jesteśmy, w ogóle powiem wam, znalazłam ten basen w galerii, on jest tak piękny. On mi się tak podoba, że wow, po prostu to są, myślałam, że to są leżaki, o nie. Dobra.
To jesteśmy w grupie, jesteśmy, może się najpierw z nim przywitaj. Porozmawiaj z nim o zainteresowaniach i chciałabym, żeby dzisiaj trochę może pouderzać, aby wiecie, w jakiś podryw.
Oh, yes.
Także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Rena da Gonki? Rivuda.
Może wiesz, jakaś gadka na podryw. I może pochwal wygląd.
Saquinario? Uh, Yazil. Uh, Yabma.
I chodźcie może tutaj sobie popływać razem. Się ochłodzicie trochę. Fala upałów, to wiecie. Akurat. Mm, podoba mu się.
Hamplin Tribna.
O, sugestywna rozmowa, miłosna pogawędka.
Adish. Yemful. Santa Zapis Chivor.
<laughs> Ale chodź, Cody, z nami. Matko, gdzie tu jest wejście? Hmm. Mogę mu wrócić, nie pomyślałam. W ogóle to jest fajne, zobaczcie, to jest nawet strefa dla dzieci. Tutaj jest w ogóle bar jakiś. Także fajnie. Ale my nie tym teraz. O, widzicie, teraz możecie zobaczyć strój kąpielowy naszej Alicji. O, leci Cody. No. Możecie tutaj interakcje powykonywać. To może ochlap.
Lana. Pipid Palifa. Gribik.
Mm, co by to jeszcze? Może pochwal wygląd jeszcze raz. Gdzie lecimy w podryw.
<laughs> Serva.
Poślij pocałunek. O nie, czy te... Czy on naprawdę musiał między nami przepłynąć? Naprawdę, taki wielki basen? Dobra.
Yabasani.
Spróbuj uwieść. To nie, jeszcze może.
Yasanar.
O, entuzjazmuj się też przyrodą.
Yabala. Oh.
O, może sobie wejdziecie do jacuzzi? Wejdź razem. Ustalmy kolory światła. Czemu nie mogę? Nie idzie, trudno. Bardzo rozbawiona. Chodźcie, chodźcie. O nie, się nałożyli na siebie. No wejdźcie tu. Wejdziecie? Okej, dobra. No. Nie możesz koło niego usiąść? O. Popraw humor.
Uh-huh.
Wiecie, podrywy na basenie, bo czemu nie? Ośmiel się? Co to było?
Famadoy.
Guasha? <laughs> Pepso.
Może poflirtuj.
Uh-huh. Yibs.
No. O.
Uh, uh, ha.
Nie. O, jakie to urocze.
Oh, nay. <laughs> Verova.
Ten gościu z tyłu tu mi psuje kadr. No, jak sobie patrzą w oczy. Może wtul się. Gdzie ty? Jakie tańcz? Nie. Obejmij. A pewnie on wyjdzie teraz. Tak mi się wydaje. No, pochwal wygląd. Ach, głupi słup. Tu. O. No. Nie no, naprawdę. Myślałam, że już się zacięli.
Waka.
Me.
Może poflirtuj.
Kluva Gloom.
Hondo.
Ah. Eva.
Możesz trzymaj za ręce.
Uh.
Rada?
Boya.
Pochwal wygląd.
Ivina? Oh.
Yy...
Rovoy Zars.
Powiedz flirciarski dowcip.
Yum. Goomba Emba.
O, mamy pierwszy pocałunek.
Whippa yum.
Może pocałuj w szyję. Mhm. Alicja jest odważnym simką. To czemu by nie?
Ah, Apidola.
No.
Barbahegrana.
Tło macie takie troszkę słabe, ale okej.
Wapana. Enloy Augen.
No.
Zoy.
Oh.
Ojeju.
<laughs>
Co to tu się dzieje? O matko. Czyżby to był ten czas? Pierwszy pocałunek? O nie, on sobie idzie. Gdzie on poszedł? Tu. A, do wanny. No to chodźmy. Um, poślij pocałunek. Wejdziesz do niego? Wejdzie. Dobra. Nie, ośm się już było, ale niech będzie jeszcze raz.
Ooh. <laughs> Umura.
Może wtuli się w niego, bo przedtem miałaś to zrobić i nie wyszło.
Ooh. Ah.
<laughs> Okej.
Yekla, Yekla, Awabine.
Może szepcz słodkie słówka.
Sue.
Ojej, jakie to urocze. Nie wiecie co? Mi się wydaje, że nadszedł ten czas.
Frangoya.
Nie ma pierwszego pocałunku. O nie. Musisz iść do toalety.
Cribbus Khalifa.
Leo?
Coś tym powiedziała. Hm, nigdy się nie dowiemy niestety. Yy, dobra. Gdzie tu jest łazienka? Tu nie ma łazienki? Jak tu ci kliknę, to pójdziesz gdzieś? Tu nie ma łazienki? Jakim cudem? Nie no, żeby w... nie było łazienki? Hm. A w ogóle to jest naprawdę ładne, bo to będziemy częściej przychodzić. Aj! Tu. U, chyba że sobie na przykład zagracie. Dobra, chyba sobie nic nie zagracie, bo mi się tu coś tnie. Ale ja wiem. Ja wiem, co ty, Alicja, byś chciała zrobić. Byś poślizgać się. Wykonaj sztuczkę z... O, Cody chce skakać. Zobaczymy, jak mu wyjdzie. A ty też możesz spróbować później. No. Dawaj. Mm, coś mu nie wyszło.
Seven A.
Może przewrót w tył. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Chodź. Chodź, Alicja, chodź, chodź. No. Będziemy musieli iść do domu, bo jak nie ma tutaj toalety, to tak trochę słabo.
Oh, Budaba.
No. Dawaj, Alicja, pokaż, jak to się robi. I jak pięknie. Mhm. Pięknie jej wyszło. Cody nam dziś uciekł. Gdzie on idzie? Pośledzimy go troszkę. Czy on chce iść już stąd? Czemu on chce iść stąd? Zatrzymiemy go pierwszym pocałunkiem. A czemu nie? No, chodź. Leć, Alicja, do niego, leć, leć. No, ucieknie za chwilę. Nie wiem, czemu chce by już iść. Gdzie on jest?
What's
Pożegnaj. Hm. Pierwszy pocałunek na pożegnanie. No bywa, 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 bywa. Tu jest koniec. O nie, na tym bo... na boss.
Krishna Gilda.
Ojeju. Hmm, uroczo.
Ah.
Oh, yes.
Philippa.
Dobra.
And Loy.
Cool.
Sharuna on a bird.
Ah.
A widzicie, nawet już nie chcę iść.
Lomish. Anquam Rebalfa. Nibna.
Romantycznie.
Sanush Maboon.
Obślizguj się w szafie garderobianej. Jak to wygląda w ogóle?
But sure. Oh, Yadaboo.
Wściskiwanie?
Benaway.
Ah.
Web.
Spróbujecie? No. Dalej. No, ta pani ma taką samą górę od stroju jak ten, tylko w innym kolorze. Mhm.
Garbafa.
Pójdziecie?
Whiptoy.
Nie, dobra. To może pożegnaj go. No i już jedziemy do domu. I pójdziesz sobie do toalety. Gdzie jest pożegnaj? No, pożegnaj. Dobra, usunęło mi się to. Nieważne. Jedziemy do domu. Alicja już musi do łazienki. I by wypadało może coś porobić, żeby zarobić pieniądze. Ale i tak mi się wydaje, że idzie nam całkiem, całkiem dobrze. Bez Cody'ego. Cody idzie do domu. Swojego w ogóle musimy go kiedyś odwiedzić w domu.
No.
Okej. Jesteśmy z powrotem w domu, to chodź tutaj skorzystać. Widzieliśmy się przed chwilą. Widzicie? Przez ten pierwszy pocałunek będzie teraz cały, cały czas myślał o Alicji. <laughs> Weź sobie resztki. I możesz sobie poglądać telewizję. Nie wiem, może namalujemy jakiś obraz. Um, klasyczny obraz chyba jest najbardziej opłacalny z tych wszystkich, tak mi się wydaje. Czy to jest woda? Nie, myślałam, dobra. Aha, teraz dopiero to wyłącz pingwinka. To później sprzątniesz, moja droga. Bo to tak nie zostawimy. No. Maluj, maluj. Podoba mi się ta sypialnia. W ogóle to łóżko jest super. Nie, nie wiem z jakiego ono jest y, dodatku, czy tam pakietu. Ale ono mi się naprawdę bardzo podoba. I w moich prywatnych rozgrywkach muszę przyznać, że też mi się zdarza dosyć często go używać. No. Namalowałaś? I ile jest wart? trzysta czterdzieści osiem. Sprzedaj kolekcjonerowi, zawsze już coś mamy jakieś pieniądze i będziesz chyba szła spać. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i do następnego. Pa, pa!
Is your love enough? Come on, baby, believe it. Is your love?